Jakiego koloru jest strój świętego Mikołaja?
Zielone.
Czarne.
Kto rozdaje prezenty na Wigilię?
Pani Mikołaj, no.
Grinch.
Zawsze. Po, a policjant też często rozdaje.
Grinch.
Co się wkłada do skarpety przy kominku?
Mm.
Zazwyczaj grzyby?
No grzyby albo czasem rosół się wlewa też po prostu.
Typowe świąteczne ciasto to?
Ja bym powiedział, że sernik Biscoff zazwyczaj.
Ja bym powiedziała, że ciastko Oreo.
O, ciastko matcha Oreo też bym powiedział.
O, albo matcha, malina.
Labubu.
Co wiesza się na choince?
No różnie można. Zaczynając od na przykład, nie wiem, opony samochodowe. Byliśmy.
Kołpaki też.
Kołpaki też, rurę wydechową można przymocować na górę.
Mi się też zdarzało czasami przybory kuchenne.
Kto ciągnie sanie Mikołaja?
Ech, no to jest, to jest jakby tutaj dużo by opowiadać o tym ogólnie. Tam są Tesle, w sensie samochody są po prostu, które jadą.
A nie, to ja widziałam ostatnio jak Michu.
No i Michu też ciągnie jest.
Zaśpiewaj świąteczną piosenkę.
W wannie już pływa świąteczny garb.
Ale to jest naprawdę świąteczna.
Na odwrót. Na odwrót musisz.
Co?
Oh fuck.
Przegrałaś.
No właśnie.
M- Maybach.
Ja bym zaśpiewał taka, ej Agatka, z ciebie furiatka, coś tam. Coś takiego?
Czyli ty wybierasz stronę.
Nie, nie wybieram, po prostu mi to wpada do głowy. Ej, ej Agatka.
To jest o, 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 Agatka.
Aha, no
Co
I co ty
właśnie.
ty na to?
na to?
Powiesz teraz?
Powiesz teraz śmiało? No tak śpiewa.